A z tego nagrania dowiesz się, co zrobić, by wziąć udział w konsultacji ze mną i z moim fizjoterapeutą. Zapraszam do oglądania. Przejdźmy od razu do rzeczy. Tak jak już Ci powiedziałem, Krzysztof jest fizjoterapeutą, ale myślę, że będzie lepiej, jeśli powie sam coś o sobie.
Witaj, nazywam się Krzysztof Konik i zajmuję się chronicznymi bólami kręgosłupa oraz stawów obwodowych. Zajmuję się także urazami sportowy, sportowymi, takimi jak naciągnięcia, naderwania mięśni oraz skręcenia i zwichnięcia.
Krzysztof jest najlepszym fizjoterapeutą, jaką, jakiego znam i jedynym chiropraktykiem, któremu ufam i nie mówię tego bez powodu. Od dwóch lat obserwuję, jak pracuje i wiem, co potrafi. Żeby zdobyć taką wiedzę, no to nie jest przypadek i to wyróżnia Krzysztofa na tle innych fizjoterapeutów, którzy tak naprawdę są bardzo często tylko technikami masażu i tak naprawdę nie wiedzą, o czym mówią. Krzysztof poświęcił pięć lat swojego życia, żeby zgłębiać tą dziedzinę wiedzy. Jest, krótko mówiąc, magistrem fizjoterapii.
Zarówno Piotr, jak i ja spędzamy bardzo dużo czasu w klubach fitness. Dlatego mogliśmy zaobserwować, z jakimi problemami najczęściej spotykają się osoby chcące zadbać o swoje zdrowie i wygląd. Wiemy, że możemy Ci pomóc i jak to zrobić. Dlatego chcemy Cię zaprosić na darmowe konsultacje, które prowadzimy Fit for Free na stadionie Inea w Poznaniu.
Dokładnie tak. W ramach konsultacji Krzysztof pomoże Ci rozwiązać ewentualne problemy z wadami postawy, chronicznym bólem i nawet nierównomiernym rozwojem mięśni, natomiast ja zajmę się rozwiązaniem Twoich problemów z treningiem, regeneracją i dietą, tak by dawał jak najlepsze efekty w jak najkrótszym czasie.
Ale nie wszyscy będą mieli szansę się z nami spotkać.
Ilość czasu, jaką dysponujemy, jest bardzo ograniczona. Możemy się spotkać maksymalnie z pięcioma osobami w tygodniu w godzinach wieczornych. W poniedziałek od godziny dwudziestej do dwudziestej drugiej dwie osoby oraz w piątek od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej trzy osoby. Napisz do mnie na adres, który w tej chwili widzisz na ekranie. Jedyne, co musisz napisać w treści, to jak masz na imię, jak się nazywasz, podać swój numer telefonu oraz ile masz lat. Ja oddzwonię do Ciebie i umówimy się na konkretny termin.
O tym, czy uda Ci się z nami spotkać, decyduje kolejny zapisów. Pierwsze dwadzieścia osób, którym będą pasować terminy, jakimi dysponujemy, wygrywają.
Na co jeszcze czekasz? Otwieraj swój program pocztowy i pisz maila, zanim ktoś Cię wyprzedzi.
To do zobaczenia na miejscu.
Stay tuned.